Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Gogo Games, a to pierwszy odcinek po długiej przerwie. Tak. I ten pierwszy odcinek to będzie z nowej serii. Tak, i znowu sobie pomyślicie, nowa seria na kanale, o, ciekawe co. Minecraft. Survival Games z Minecrafta. PE. I tak. Tutaj są moje serwery. I tak, jakby co, nazywam się Simoneczek przez 2 3. Ehe. No i będziemy sobie grać nieraz na SG, może nieraz w Skywarsy. I tak, tutaj jest SG, sg33.lbsg.net, to jest IP. Jest Spleef, Battle, jakieś tam bitwy, TNT Run, Hunger Games, Skywarsy, Hide and Seek, jakiś tam polski serwer, który nie działa, Survival Games, drugi serwer, który może jeszcze włączą. Tutaj jest coś dziwnego, też tego nie znam, a tam są już nowe światy. I wchodzimy na SG. Wchodzimy na SG. I tak, to jest SG. Portale, tam są arenki. A tu jest parkour. Jeszcze muszę się tylko zalogować. Dobra, jestem zalogowany. Tam się chyba coś wytnie albo coś. Jeszcze nie wiem co, ale po prostu nie ściągaj. Także wchodzimy tutaj sobie na Emeralda i dostajemy boosta. Są jakieś arenki? Jest jedna arenka, czyli sobie wchodzimy. Jest arenka. Startuje za 45 sekund. No. I tak średnio na jeden odcinek będą takie dwie rundki. Napiszę siema. Jak chcecie ze mną pograć, to szukajcie mnie pod nickiem Simoneczek. O tego. Simoneczek. O, zaczyna się. Jest. Zaczyna się. Musimy się przedrzeć przez liście. Bij tej liście. Mam jabłko. Wow, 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 wow. Niezłe EQ. Dobra. Muszę tylko ciebie teraz uderzyć. I idziemy. 15 sekund niewidzialności. Czy ja wiem, gdzie tu są skrzynki? Tu jest. Haha. Już pewnie opróżniona. A wezmę sobie. You are no longer invisible. Invincible. Nie lubię tej mapy. Myślałem, że to są skrzynki. O, budynek. Idę. Skrzynka! Skoczę? Nie.
O, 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 tu. Nie. Którędy tu wejść? Nie. Nie wiem. Dobra. Ryzyk fizyk. <laughs> O nie! Padłem. What? Wait, what? Lol? Lol? Lol, lol, lol. Dobra, <laughs> muszę wyjść. Wejść jeszcze raz. Tak myślę. O, działa. Jeszcze raz muszę się zalogować. Jeżeli chcecie się zarejestrować, to wpisujecie pyk, register i wtedy wam się na czacie wyświetlą punkty, w które musicie pisać i piszcie bez tego ukośnika na początku. Wtedy piszecie register, potem poproszę cię o hasło, to tam wpiszę sobie jakieś tam hasło. Potem wpiszesz sobie jakieś, poproszę cię o imię, ale nie musisz wpisywać, wystarczy napisać jakieś habababababa i koniec, kropka, amen. No, są jakieś arenki? Nie. To sobie poczekamy chwilę. Poskaczemy sobie do wody. Poopalamy się. Hom, niam, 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 niam. Albo wiem co, pójdę na parkura. Gdzie są parkury? Tam się zaczynają. Jeszcze tylko zobaczę. Tutaj jest portal, po prostu przenosi was od razu na obojętnie jaką wolną arenkę. Idziemy za portal. Tutaj też w Iglo są parkury, ale najlepsze są tu. Spróbujemy przejść. Przejdę, spróbuję raz przejść, potem pójdziemy do portalu. Parkour. Bum, bum. Wolniej. I bum. Jestem. Minimal luck. Jest. Okej. Me and Hunters won. Huntress. Bum. O, ale koksu. Jest. Prawie spadłem. Bum. Jestem. Jest. Jest. A! Jestem mistrzem parkurów. Dobra. I bum do portalu. Można tyłem wejść. Jestem.
Dobra, 2 minuty 15 sekund. Może to się wytnie, może nie, jeszcze nie umiem dobrze wycinać, ale spróbuję. Spróbuję to wyciąć, bo jeszcze nie umiem dokładnie i tutaj mamy buga. Możemy wejść w ziemię. A można wejść w to? Można wejść w gravel? Można. Brawo dla mnie. Odkryłem Amerykę. Dobra. Spróbuję to wyciąć, a jak nie będę umiał, to po prostu zostawię tak, jak jest. Mam nadzieję, że to się nagrywa. Nagrywa się? No, pewnie, że się nagrywa. Za minutę 30? Nie wiem, czy mi się to po co nagrywać. Robić cięcie minuta 30. No. Dobra. Siema. Schu. Schu. Ło, koksu. Pokaż siekierę. Diaksową siekierę. Good. Napiszę good luck. No. Jakby co, to jeżeli będziecie chcieli, to jeżeli będziecie, że, jeżeli wiecie, że ja jestem na serwerze, a wy jesteście moim, to piszcie: Simoneczek, jestem twoim widzem. A ja wtedy napiszę ok, możemy razem pograć. Napiszę, jak nagrywam, a jak nie nagrywam, to po prostu ten. To po prostu. No. To zaczekamy. Tam jest deathmatch. Tam jest deathmatch. Dobrze. Nie mam EQ. Mi mudda, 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 mudda. They mudda, they starting in 5, 4, 3, 2, 1. Go, go Power Rangers. Łoż, ty, nie ma żadnej skrzynki. Tu się postarali. Kogo mogę uderzyć? No, na przykład ciebie. I dajcie mi moje mięska i stejki. Okej, tutaj jest VIP. Nie będę go bił, bo na pewno padnę. Uuu, o, już tutaj są. Już się leją. Na górę. Skrzynka.
Wow! Złota klatka. No, spodenki, mam spodenki. No chyba była żelazna złota klata, ale mam jej. Co? A, takie są bugi na serwerze. Deathmatch starting in 7 minutes. Widzę kolesi pod ziemią. Co tam jest? Uuu, jakaś brama. A, a, a. Co to? Pewnie tam będzie lawa. Wow, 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 wow. Jezu. Wow. Samoloty. <laughs> Samoloty, odrzutowce. Może to będzie skrzynka. A to by było ciekawe. Wypadł. Och. Nieźle. Można wejść? Można wejść. Skrzynka. O, można być szybkę. Jakie rzeczy, jo cię kręcę, jo cię kręcę. O, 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 o. Łocie panie. Lol, lol, lol. No. Mój łuk. My bow. Where is my bow? Okay. Hey, where is my bow? Where is my bow? Nie mam mojego łuku. Zaginął łuk. Żelazna klata. Lol. Huntress. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8. Biją się. Idę na was, koledzy. Za 5 minut deathmatch. Brawo! Cię zabiję. <laughs> Masz diaksa. Ja chcę diaksa. Dajcie diaksa. Haszki. Jest, mam diaksa. Ej.
No. No nie! Musiałeś na odcinku akurat. Musiałeś. Musiałeś akurat na odcinku mi się zleczyć. Musiałeś. Dobrze. Dobrze, muszę. Tablet, nie rób mi tego. Jezus Maria, 12. Tylko 12 minut odcinek to jest za mało. Pyknę sobie jeszcze jedną rundkę. No, poczekajmy, aż się wszystko włączy. To mi usuń i to mi usuń. Dziękuję. Dziękuję. Można? Można? Dziękuję. Dziękuję. Ile razy jeszcze będę musiał się logować? O Jezus, ale to są logi. Ojojojojoj. Dobra, odleczyło się. The Hunger Cave. Wow! Wow! Koleś ma jak siekierę. Ej. On Avis. O, dobrze. Już się skapnął, że ma to. Odlacz się, błam. Dobra, za 30 sekund nie robię cięcia. O Jezus Maria, jak będą takie lagi, to ja dziękuję. Ja nie chcę teama. Proszę, błagam. Nie wiem, do której skrzynki. 5, 4, 3, 2, 1, go. Go, go, Power Ranger. Oj, no jak będą takie lagi, to ja dziękuję. O, porkchopki. No. Dobra, uciekam. U.
Skrzynka. Chciałem skrzynkę. Jezus Maria, jakie lagi. Tu też jest skrzynka pusta oczywiście. Poczekam do zrefilowania się skrzynek. Już. Nie, nie będę taki what u u. Wywaliło kolesia. Oż ty. Padam. Nie. Dobra. 15 minut odcinek to wystarczy. Okej. To jeszcze nie wszystko. I jeszcze ten, chciałem wejść jeszcze na chwilę na World of Tanks i pokazać wam moje zmiany w garażu. Takie malutkie, na ten odcinek. Taki spoilerek. To też się tak ladzy. Jezus. Dobra, wystarczy, że czołgi pokażę tyle, kropka. Jak będę pisał, nie pokazuję na odcinku. Gwarantuję. Po odcinku zobaczę. Można. Dziękuję. Tak. Mam teraz nowego M2 Medium. 8NA. Stuk 3G. IS-3. Su-76 i Churchill. To miałem wam do pokazania. Dziękuję za oglądanie. A ja kończę tą zlagowaną końcówkę. Do widzenia. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć. Pa, pa!